E, siemano, siemano. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Mordeczki kochane, wybaczcie za telefon, a dzisiaj do zgarnięcia ten skin, żeby go zgarnąć, łapa, subik, komentarz i dzwonek, więc bierzcie udział, życzę powodzenia. My znajdujemy się na C S G O skins kropka com, link do strony w opisie i wpisując, wpisując tutaj kodzik SOUL, aktywuj, dostajecie darmowe dwa dziesięć na start i dziesięć procent bonusu do wpłaty. Ważne, że te dziesięć procent do wpłaty dostajecie przed każdą wpłatą, tylko trzeba użyć kodu SOUL, po prostu. No i mordeczki, co? Wszystkie metody płatności tutaj dostępne, a najważniejsze, że używając mojego kodu i wpłacając, minimum dyszkę macie szansę na kałaszka, minimum pięć dyszek na trzy te skiny, nie? Czym więcej, tym większa szansa. Oczywiście minimalna kwota na kosy jest taka, na kałaszka taka. Jak wpłacicie pięć dyszek, to możecie już przy doładowaniu ktoś z was otrzyma taki prezent w takim tym. Czym więcej, większa szansa po prostu, więc doładowujcie, wbijajcie. E, no, na ten moment. Ja nagrywam filmy do przodu, więc tutaj są na razie z czterech uczestników. E, ci, co już wpłacili taką kwotę i w sensie to nie jest, że te uczestnicy z tych będzie losowanie, tylko po prostu oni próbowali już, że już doładowali pięć dyszek z moim kodem minimum, no i po prostu nie dostali, więc no tak to wygląda, ale ja ten film nagrywam parę dni wcześniej, więc yy, już może tam być dużo więcej osób i tak dalej, i tak dalej. siedem czterysta osiemdziesiąt trzy złote dzisiaj i dzisiaj chciałbym zrobić... O, nowe, ale takich już nie było? Coś mi się kojarzy, że już było. Może było podobne z innymi skinami troszeczkę, bo mi się wydaje, że to tak się, jak to jest limitowane, one się pojawiają, może są troszeczkę, wiecie, inaczej, inne troszeczkę skiny, ale to bardzo fajne, same zielone takie, nie? Tylko no tutaj ten lorka. No ale spoko. Eee, no, więc to jest nowe. Pewnie przetestujemy, ale dzisiaj, dzisiaj chciałem sobie zrobić underdoga. Ogólnie jak ten film wyjeżdża, to ostatnie chwile już są eventu. Więc mordeczki, warto jeszcze sobie skorzystać, bo przy wpłacie punkty eventowe otrzymujecie. Czym więcej, tym więcej punktów. E, a my mordy co? A my mordy dzisiaj underdog, ale w trybie Joker. E, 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 R. Jeżeli dorzuci boty, spoko. Poczekam tu chwilę. Wrzuca boty. Dobra, wrzucił boty. Kij tam, kij tam. Miejmy nadzieję, że się poszczęści. Kurwa! Kurwa, boty jebane. A nie, to jest underdog! To kurwa dojebanie! Ja pitole, to dojebanie, co jest grane? Tylko niech on tutaj coś trafi.
Pff. Ja pierdolę. No i chuj! Gdyby on trafił te rękawice. Ja pierdolę, ale to poszło szybko, ale by było, nie? Ważne, że użytkownik nie boty, ale kurde. Patrzcie, gdybyśmy my tego nie trafili, to byśmy mieli dwa i pół. A on, gdyby to trafił, by miał trzy. Te rękawice on zamiast my i by było zajebiście. Ja się na początku zdenerwowałem, mówię, kurwa, bo tutaj takie rzeczy trafiają. A to o to chodziło przecież, to underdog, nie? Ale ja jest ta, ale jazda, niedobrze. Jeszcze jednego zrobię, ale... I wszystkie te skrzynie były w trybie Jester, nie? Tam. Czy Joker, Jester. Jak zwał, tak zwał. Usuń zwykłą i daj mi tą. I daj mi tą. Dobra, no szybki, szybki odcinek będzie. Fajnie, gdyby ktoś dołączył. Ten ziomeczek by mógł do nas wbić. Ale chyba nie chce. Wygrał, no to się cieszy. I czy ktoś wbije? No zwykła, ja pitole, tutaj wjechać, nie? Coś potężnego. Ile tych bitew się tutaj nawarstwia. No dobrze, my będziemy zmuszeni z botami. Nikt nie chce wbić, to losowy bot. I może teraz? Ten tryb jest przechuj, nie? Za jednym re-, za jednym re-, on jest jed-, kuźwa, on jest dojebany i też przejebany. A, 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 czekajcie. Kurwa. Kurwa! Dwa złote! Niecałe! Złoty, kurwa. Ile? Czekajcie, liczę to w kalkulatorze. Wy tego kalkulatora chyba nie widzicie. Odjąć. Złoty czterdzieści trzy. Złoty czterdzieści trzy różnicy. I pięć koła by nam wpadło. I byśmy może nie zwrócili odcinka. To chuj. Bot i samo. No kurwa, ten bot i samu. No bot i samo, no kurwa chuj.
Ja pitole, nie? No cóż. Na tym kończę ten materiał, mordeczki. Serdecznie dziękuję. Ogólnie macie giveaway, do których możecie dołączać za darmo, co sześć godzin chyba. I do takich, co jest około stówki, jak wpłacicie osiem czterdzieści, to możecie przez siedem dni dołączać, czyli do siedmiu takich giveaway. No i oczywiście darmowa skrzynka co dwadzieścia cztery godziny do otwarcia. Taki daily case'ik. I za dwadzieścia cztery godziny znowu tą skrzynię możecie otworzyć, też bez niczego, bez żadnego niku awataru, po prostu. Dziękuję serdecznie za oglądanie, no underdogi nie oddały, chociaż było blisko. To z mojej strony to tyle. Serdecznie dziękuję i trzymajcie się, do zoba. Cześć.